Prezesie, mówił pan w zapowiedziach przed mistrzostwami, że będzie to ważna i ciekawa impreza. Czy tak jest?
Zdecydowanie tak, dlatego że bardzo dużo klubów bierze udział w tych Mistrzostwach Polski. No i w końcu my jako organizatorzy doczekaliśmy się dzisiaj medalu. No, Igor Czopek zdobył brązowy medal. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że w końcu jako organizator też możemy się cieszyć.
A jak pan ocenia organizację? No bo jesteście jednym ze współorganizatorów. Czy można powiedzieć, że wszystko było dopięte na ostatni guzik?
Wydaje mi się, że, że, że tak. Ludzie, którzy przyjechali tutaj, gratulują organizacji, także, także jesteśmy naprawdę zadowoleni. Myślę, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik.
Czy należy...
Tutaj, tutaj chciałem tylko dodać to wielkie, wielkie słowa uznania dla trenera Kowalczyka.
Zapytam jeszcze raz, czy uważa pan, że powinniśmy jeszcze kolejne mistrzostwa w tej dyscyplinie organizować, choćby w tej kategorii wiekowej?
No jest to oczywiście wielka promocja dla miasta, dla klubu, dla głównego sponsora zakładów azotowych, także myślę, myślę, że musimy iść w tym kierunku, żeby to nasze miasto promować w Polsce, żeby pokazywać to miasto, także jesteśmy bardzo z tego zadowoleni i chcielibyśmy następną imprezę ogólnopolską taką zorganizować.
Bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję.
Panie trenerze, bardzo dobre występy. Jak pan ocenia te mistrzostwa?
No myślę, że poziom jest bardzo wysoki, normalnie zresztą jak zawsze w Puławach, dobrze przygotowane Mistrzostwa Polski, dobrą oprawą i myślę, że wyniki, które tego no, zobaczyliśmy, to satysfakcjonują.
A jak nasi zawodnicy?
No myśmy nie mieli za wielu zawodników, ale jest bardzo zadowolony, ponieważ Igor Czopek zdobył brązowy medal, czwarte miejsce. Uważam, że to jest doskonały sukces dla niego.
Czy można było lepiej?
Myślę, że nie. Myślę, że nie, ponieważ to jeszcze trochę czasu potrzeba, żeby to wszystko organizacyjnie ułożyć.
Dziękuję bardzo. Igor, powiedz mi, yy, brązowy medal, można było lepiej i powiedz mi, jak ci się płynęło?
No płynęło mi się bardzo dobrze, ale myślę, że z moim treningiem jeszcze mnie nie było stać na lepsze miejsce. Myślę, że jak potrenuję, to w, w wakacje na letnich może powalczę na lepsze.
Trener, trener w wypowiedzi dla nas bardzo cię chwalił. Co ty na to?
No, <laughs> nie, nie, nie wiem, za, może zasłużyłem trochę, bo trochę ta moja praca była, to bardzo się cieszę z tego medalu, ale myślę, że jeszcze nie ten trening, co trener by chciał.
Ja w każdym razie gratuluję ci w imieniu kibiców, no i życzę oczywiście już złotego medalu na letnich, mam nadzieję, Mistrzostwach Polski. Trzymaj się, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dyrektorze, chwalą nas za organizację, co pan na to?
Nic nie mogę powiedzieć, tylko cieszyć się z tego, Że Zarząd Polskiego Związku Pływackiego powierzył nam organizację Mistrzostw Polski w pływaniu szesnastolatków, które odbywają się na terenie Lubelszczyzny, na terenie miasta Puławy. A to, a to, że nas chwalą, to tak trzymać musimy dalej.
E, Mam... No właśnie, bo rozmawiałem tutaj z y, i prezesem klubu sportowego Wisła, i z y, trenerem Kowalczykiem, a także z zawodnikami. Chwalą właśnie organizację. Jak pan to zrobił? No, no ja rozumiem, że no jest pan tutaj gospodarzem, no i to wszystko trzeba było jakoś skoordynować.
My zawsze się <clears throat> staramy zrobić wszystko, żeby było jak najlepiej. Nie podejmujemy się, nie podejmuje się robienia rzeczy, które się nie, nie wychodzą, które nie będą popularne wśród sportowców albo zawodników. Dlatego też, jeżeli cokolwiek się robi, to trzeba przystąpić do tego naprawdę z silną wolą, z sercem i zaangażowaniem i wtedy to wychodzi. Ba, mało tego, trzeba mieć za sobą ludzi, a ja mam i klimat.
E, Pytałem też prezesa klubu e, Wisły Andrzeja Śliwę o to, czy powalczymy o następne mistrzostwa. Co pan na to?
No oczywiście ja w dniu otwarcia mistrzostw rozmawiałem z prezesem Polskiego Związku Pływackiego o to, żeby nam powierzył taką organizację imprez na tym basenie dwudziestopięciometrowym lub na basenie pięćdziesięciometrowym, który jest na Chałkę Bosaka. To nie jest tak nic za darmo. My, mając może nie najlepszy basen w Polsce, ten dwudziestopięciometrowy, musimy nadrabiać. Musimy nadrabiać. A czym możemy nadrobić? Tylko dobrą organizacją imprezy.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, no i powodzenia życzę.
Dziękuję bardzo.